No cześć, Angel666 Tester Gier. Słuchajcie, Gearshifters, czyli coś, co teoretycznie nie powinno mnie do końca zainteresować, bo tu są power-upy, jak widzicie, a ja po odcinku z Fast and Furious Spy Racers z tego dodatku zimowego, no jakoś nie najlepiej wspominam te power-upy, ale nie pokazuję wam tego bez powodu. Zaraz wszystko wam wyjaśnię, dlaczego pokazuję wam tą grę, bo mam o tej grze kilka informacji dla was. Tak. Informacje związane z Gearshifters są następujące. Jeżeli chcecie, możecie przetestować tą grę, bo jest demo na Steamie, ale to też nie o to tutaj chodzi. Jeżeli wam się spodoba demo, możecie tą grę kupić sobie za 90 zł. Czy to mało, czy to dużo? Pozostawiam to ocenić wam, ale ja jako gość, który dzieli się zawsze dobrymi informacjami, podpowiem, że na stronie GG Deals, czyli mojej ulubionej porównywarce cen gier, grę Gearshifters możecie kupić w pewnym sklepie Humble Bundle za 34 ziko albo w keyshopach z jakiś tam, powiedzmy, większym ryzykiem. No ale czemu ja nawijam o tym Gearshifters? No i już wam tłumaczę. Dlatego, że moje ulubione Classic Sport Driving od Pixel Wrappers ostatnio rozdawało electroride polskie przy okazji. Sprawdźcie electroride i Sunrise GP, nową grę twórców electroride. A tutaj, proszę bardzo, dość późno, bo dopiero 20 lipca pojawiła się ta informacja, ale wy, nazwijmy to tym miesięcznym konkursie, bo tak naprawdę zostało na niego ile, który mamy dzisiaj? No powiedzmy ponad 7 dni. Nieco ponad 7 dni. Ale możecie wygrać tą grę, a konkretniej 4 kluczyki. I co trzeba zrobić? No klasycznie trzeba mieć grę Classic Sport Driving i spróbować swoich sił w generatorze tras. Ja sobie kopiuję Gearshifters, bo ta trasa jest potrzebna. Kategoria Arcade i Pro, zobaczymy. Bycie na podium to 33% szansy na klucz. I jeśli nie będziecie na podium, nadal możecie losowo wygrać jeden klucz. Ja tak ostatnio wygrałem klucz, totalny szok, ale słuchajcie, jak mowa właśnie o Classic Sport Driving, no to jest poprzednia nagroda ich, zresztą na moim kanale Classic Sport Driving regularnie gości. Driver 4 był jedną, Dirt 4 był jedną z nagród, tu kolejna i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźcie Electroride, sprawdźcie Sunrise GP i widzimy się, słuchajcie, już bezpośrednio w grze i startujemy na trasę. Natomiast jeżeli chodzi o samo Classic Sport Driving, słuchajcie, regularna cena tej gierki to 23 ziko, czyli tak naprawdę niewiele za szansę co miesiąc zgarnięcia dodatkowej kolejnej gry. Raz płacicie za grę, a co miesiąc macie możliwość wygrania kodu. Mi udało się jednej gry w jednym miesiącu zdobyć dwa klucze. Dwa! Więc nie zastanawiajcie się, tylko kupujcie Classic Sport Driving. A jeżeli, nie wiem, szkoda wam 23 zł albo nie macie tyle na koncie, to możecie poczekać na promocję, bo regularnie, jak widzicie, jest po 18,39, ale nie oszczędzajcie, wspierajcie twórców i kupujcie grę za 23 ziko. No cześć. Słuchajcie, więc podziało się tak, że na trasie, którą jak widzicie, która jest tą konkurencją, tak, tym miesięcznym konkursem, jest już mój czas. Ten mój czas jest z jednego bardzo prostego powodu. OBS, którym nagrywam materiały, spłatał mi figla i nie zapisało się to, co się nagrywało, najkrócej mówiąc. Natomiast jest jeszcze inny problem. Ostatnio były dwie aktualizacje. A, ja jeszcze puściłem teraz tryb Pro chyba z tego, co sobie widzę. No to będzie jeszcze ciekawiej. Bez rozgrzewki jadę Pro. Widzicie, co się dzieje? Niestety, ale bardzo coś złego się podziało z płynnością gry. Sprawdzałem sterowniki, czy mam aktualne. Różnych rzeczy tu szukałem. I niestety, ale Ja pitole. Czy to będzie mój ostatni materiał z Classic Sport Driving? Zamierzam, słuchajcie, przeinstalować Windowsa jeszcze nawet. Zresztą z kilku powodów. No przecież to jest jakaś masakra. Zobaczcie sobie w lewym górnym rogu, jakie mam dropy FPS-ów. Nie da się grać. Muszę... Ja nie wiem, na ilu FPS-ach gram. No to jest jakiś dramat, co tu się dzieje. Mega się cieszę, że udało mi się wywalczyć to pierwsze miejsce w trybie arcade. W trybie pro już nawet nie pamiętam, który mam czas. Bo nie ma szans, żebym teraz cokolwiek dobrego wykręcił. No, nie mając płynności w grze, no przed chwilą, o, był spadek ze 120 do 40. No i 40 to nadal jest płynnie, ale niestety gra nie ma możliwości zablokowania klatek, na przykład, nie wiem, na 60, gdzie bym tak tego po prostu nie odczuwał. Nie no, powiem wam, że to jest jedna z moich ulubionych gier samochodowych, w które nadal cały czas gram. Zresztą widzicie na kanale, że nagrywam te materiały regularnie i nie jestem w stanie w to grać. Jestem załamany. Planowałem jeszcze jeden odcinek taki bonusowy, takie uhonorowanie twórców tej gry. I uwierzcie mi, że uważam, że to jest fajny odcinek, ale nie wiem, co z nim będzie. Podejdę do niego, tak jak mówię, po nagraniu już tego odcinka. No ja hamuję i zamiast hamować, skręcać, to nagle wylatuje. Okej, no tryb pro jest trudniejszy, sami to widzicie. Widzicie też przejazd mojego ducha, że tak powiem. Ale najgorsze to jest to, że po prostu przycina i nagle klasycznie w związku z małym klatkażem, z dużym spadkiem FPS-ów po prostu Nie da się grać. Zobaczcie, na wszystkich międzyczasach byłem gorszy. Okej, nie wiem, mogłem sobie, mając już i tak zrobiony czas, przejechać tą trasę, odświeżyć, żeby pokazać, że lepiej mi idzie. Ale prawda jest taka, że według mnie i tak by mi chyba lepiej nie poszło. Trasa arcade, słuchajcie, jest dużo dłuższa. <coughs> Pro chyba miało coś koło 13 km, arcade ma prawie 16. Więc może tu się chociaż uda powalczyć, chociaż nie sądzę. Przy tym, co się dzieje z tymi dropami FPS-ów, z tymi spadkami, no nie chcę się powtarzać, ale załamka, po prostu załamka. No. Miałem szansę jeszcze zebrać przy poprawnej płynności, przy dawnej płynności to Nitro, no ale jak nagle się pojawiam i zaraz już jestem gdzie indziej w wyniku skoku, to nie jest gra powrót do przeszłości, no kurde! Pixel Wrappers! Coście zrobili? Aż muszę sprawdzić na dyskusjach na Steamie, czy ludzie zgłaszają ten problem, bo no to jest jakaś masakra. Nie zainstalowałem żadnego nowego oprogramowania. Nie wiem, okej. OBS-a zaktualizowałem, ale nagrywam nim też inne gry i nic się w innych grach nie dzieje, no. Ale za to jadę chociaż na drugim miejscu, chociaż przy tych spadkach FPS-ów, jak utrzymam w ogóle to drugie miejsce, to będzie już fantastycznie. Teraz niestety nie udało się wziąć Nitro, co odbije się na pewno na moim międzyczasie. No, podjąłem próbę zdobycia Nitro, ale niestety ta próba była nieudana. Ale cóż, nie poddam się, będę walczył. Aha, bo ja trzecie miejsce mam teraz. No to walczmy, żeby wrócić na drugie. Trzymajcie kciuki za podium. Słuchajcie, byłby tak fajny odcinek, gdzie bym wam pokazał, jak pięknie wykręcam te czasy, no ale no mógłbym jeździć tutaj, o, zła linia, do skutku, że tak powiem. O, już jest drop FPS-ów.
Nic, pozostaje mi wierzyć w to, że reinstalacja gry Windowsa, gry coś pomoże. Tak czy tak będę pisał do Pixel Wrappers, pokażę im to nagranie. Mam nadzieję, że coś się poprawi, no. Traciłem 0,4, tracę już 0,6, więc wygląda na to, że skończę chyba na trzecim miejscu tym razem. Ale bez względu, czy byłbym na pierwszym, czy na trzecim miejscu, to daje mi to 33% szansy z wygraną, z kluczem. O, nie wziąłem. Z Gearshifters. I powiem wam, że pograłbym w tą grę chętnie. Na kanale wam pokazał oczywiście. Natomiast no najpierw muszę zrobić i sprawić cud jakiś, żeby stał się i żeby moja ukochana gra stała się z powrotem dla mnie płynna. No dojeżdżam na drugim miejscu. Chciałem to drugie miejsce. Udało się, jest tu potencjał, być może nawet i na poprawę tego jeszcze czasu, ale to nie przy tym. No pamiętajcie, że zostało wam tylko kilka dni na zrobienie tego konkursu. Ja pojadę sobie z wami na cotygodniowym, klasycznie już cotygodniowej rywalizacji, bo jak widzieliście, nie wziąłem w niej jeszcze udziału. O! Deszczyk, taki chyba zmrok już. Zobaczmy, co będę w stanie zrobić przy tym dropie FPS-ów. O, jak daleko jestem w tabeli, ja pierniczę. No to jest jakiś szok. Ale przebijam się do góry, zobaczcie. Oj, było ryzykownie, jakbym w to drzewo wpadł, nie byłoby dobrze. O proszę, już trzeci jestem. Warto walczyć! Zawsze wam to powtarzam. Walczyć do końca! Nawet w beznadziejnej sytuacji. Po to, żeby wasi przeciwnicy, wasi konkurenci widzieli, że się staracie. Liczyli się z wami. Nawet jeżeli wygrają. A ja już awansowałem na drugie miejsce. Przed chwilą było drugie. Walczmy o pierwsze, ale to będzie trudne. To już wiem.
Natomiast ja wiem, że wy wiecie, że ja będę walczył o to pierwsze miejsce. Oj, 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 było bardzo nieciekawie. Aaaa! Już bałem się, że w znak przywalę. Ale jak będzie drugie miejsce tutaj, pierwszy przejazd trasy. Powiem wam, że te pierwsze przejazdy trasy są dla mnie naprawdę całkiem udane i szczęśliwe czasami. Ale zwróćcie uwagę. A, właśnie miałem mówić, że kurczę, nie ma tutaj problemów z płynnością i nagle przycięło coś. Ta. Dobra, mam 0,4 przewagi, minimalnie straciłem. Trzeba cisnąć, trzeba cisnąć. Zobaczmy, co się uda nam zrobić. Drugie miejsce, będę z niego bardzo zadowolony, bo przy niedziałającej płynnie grze drugie miejsce jest wyrąbiste. A przegrać z Dave'em... Ajajaj. To można powiedzieć, że klasyka. Ale ja się śmieję, że oj, oj, oj. Że Dave to nie jest człowiek. No zyskałem większą przewagę i wygląda, że z palcem w tyłku, o ile tak się jeszcze mówi. Chyba nie, bo to tak dziwnie się kojarzy, ale że po prostu z łatwością dowożę to drugie miejsce. Jest podium, jestem zadowolony. Zobaczmy na międzyczasy. Dave wszędzie pierwszy. Zbliżałem się do niego, proszę bardzo, na drugim międzyczasie tylko 0,14, na czwartym 0,77. Jestem naprawdę zadowolony. Skoczymy jeszcze na trasę Pro, żeby tutaj też się wpisać. No i tu celuję, jak się pewnie domyślacie, w trzecie miejsce, bo Dave i Sylvain, jeden z twórców gry, to są kosmici. Oni uwielbiają tą rywalizację w klasie Pro. Ja niestety do chłopaków nie mam podejścia. Może jakbym, nie wiem, więcej poćwiczył. Może, ale jest kurczę tyle gierek do ogrywania. Ja naprawdę gdybym miał czas, to bym wam nawet i daily odcinki robił, uwierzcie mi. Ale no to jest wykonalne, bo tego czasu po prostu nie mam niestety. I dlatego daily nie ma i nie będzie na razie. Nie planuję w ogóle pomysłu w ogóle daily, więc no.
Wiecie, jak już jest po prostu. Albo jak będzie. Au! Natomiast wracając do tego, że jest lipiec, a ja w lipcu obiecałem 3 premiery, to mam nadzieję, że jutro uda mi się postawić może system i no wlecą nowości na kanał, że ta końcówka lipca będzie owocna w te nowości. No, Sylvain i Dave już odjechali na 5 sekund. Tu no ewidentnie skopałem linią przejazdu. Oni jadą płynniejszą linią, ale to myślę, że trzeba znać trasę, żeby już taką... Ach, wyrzuciło mnie. Żeby taką linią już jechać. No, nie mam najmniejszego problemu, żeby nad graczem Borgu się utrzymywać. No to jest właśnie klasa Pro. Ja hamuję, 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 a jakbym jechał na po prostu już skończonych hamulcach, bo wygląda to tak, jakbym nie hamował. Albo jakbym jechał autem bez ABS-u, które po prostu blokuje hamulce i wtedy jedziemy jak na sankach. A teraz już właściwie aut bez ABS-u chyba nie ma w zasadzie. Trzeba by naprawdę jakiegoś, nie wiem, staruszka dorwać albo może, nie wiem co, jakieś sportowe auto, gdzie pewnie kierowcy ci kozacko ogarniający bryki, no po prostu by tego nie potrzebowali. No mniej więcej mam taką samą przewagę, jak i stratę. No i wtedy taki wyścig zaczyna być nudny, bo nie ma o co jechać, że tak powiem. Ale tak jak powiedziałem na samym początku, liczyłem się z tym, że tak to będzie wyglądać. Ja prześledzę sobie jeszcze to nagranie pod kątem tych spadków FPS-ów, co tutaj może się dziać. Bo gdy coś się wam dzieje na przykład z kartą graficzną, no to generalnie nie ma tak, że jedna gra tylko się wam pieprzy, tylko psuje się po prostu wszystko, tak? Pojawiają się jakieś artefakty, zacina się, no najróżniejsze rzeczy, już to przerabiałem w swoim życiu. No i jest podium, dwa razy mamy podium na nowych trasach, na tej Gearshifters, no cały czas mam Podium, czyli mam po 33% szansy, że wygram klucz i mam bardzo duże swoje życzenie, żeby mi się to udało. Trzymajcie kciuki za to. Dam wam znać na pewno, czy się udało. Zresztą tak jak powiedziałem, jak się uda, to na pewno zobaczycie materiał z tej gry. Połączenie gry takiej samochodowej, zręcznościowej z strzelanką. Mało jest takich tytułów, a zwłaszcza z takim widokiem z góry, ale z jazdą w bok. No i to tyle, słuchajcie. Angel666 Tester Gier i to jest Classic Sport Driving. Hej, a cześć.